Hej, cześć i czołem! Gosia pije kawę, a to dlatego, że dzisiejszy film będzie pewnie troszeczkę dłuższy niż zwykle, ponieważ mamy do opowiedzenia Wam o wszystkich, no może nie o wszystkich, ale o tych ciuchach i akcesoriach motocyklowych, których używaliśmy w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym i wcześniejszym.
Będą hity, jak i również rozczarowania, także oglądajcie. Dobrze, ten film będzie dosyć chaotyczny, ponieważ mamy bardzo dużo ciuchów różnych, mamy dużo skojarzeń, opowieści z nimi związanych, więc wybaczcie nam to, my nie mamy scenariusza, nie układaliśmy sobie tego, co chcemy wcześniej powiedzieć, więc no, będzie to pewnie dla Was e, nic nowego, jeżeli chodzi o nasze filmy. Rzeczy jest dużo, także będzie się też działo w tym filmie i nie będą to same też pozytywy.
No dobra, to od czego chcielibyśmy zacząć? W mojej ocenie tekstylia.
Dobrze, z tekstyliów co? Mieliśmy może, tak jak zawsze co roku, coś z Modeki testujemy, więc w tym sezonie mieliśmy Hydrona.
Mhm. Tak. I Hydron okazał się produktem, który bardzo mocno zaszokował nas krojem. I to zaszokował nas w sposób pozytywny, a przynajmniej mnie. Oczywiście, jak to zwykle w Modece bywa, można kupić produkty w przedłużanych wersjach, a jeżeli chodzi o naszą budowę ciała, jest to kluczowe, bo inaczej wyglądamy trochę, jakbyśmy ukradli małemu dziecku ciuchy. Więc mamy przedłużane gacie.
Tak, masz tego Hydrona gdzieś pod ręką?
Mam tylko membranę.
Dobrze, a w sumie ja mam tutaj kurtkę.
Dobrze. I zestaw jest dwuwarstwowy. Co za tym idzie, nie mamy ocieplenia i w naszej ocenie jest to ewolucja w dobrym kierunku, ze względu na to, że niekoniecznie każdy chciałby płacić za tego waciaka, który generalnie jest smutny.
Tak, ale, nie, ale to nie jest odcinek z recenzją, nie będziemy tłumaczyli Wam jakby z czego się składa jakby dany produkt, jak jest zbudowany, skonstruowany, tylko jak się sprawdził w tym sezonie, więc co mi urzekło w Hydronie, mega wygoda i dopasowanie.
Tak, film jest na naszym kanale.
Ja mam też e, w łóżku e, Dainese, coś tam na, mm, na gorę.
W łóżku Dainese na górę oznacza, że przechowujemy nasze rzeczy w łóżku.
Tak, mamy tam taką ogromną szufladę. I ja tego y, kompletu nie założyłam, chociaż on jest też fajny, też go bardzo lubię, ale jednak ten Hydron, to, to dopasowanie, to, że ma te wydłużone nogawki i ta sama wygoda, wentylacja panelowa i fakt, że właśnie ta membrana jest zakładana na wierzch, sprawia, że jakby ten, ten zestaw wygrywa u mnie w tym roku, tak, jeżeli chodzi o mój taki wybór na nasze turystyczne podróże.
Tak. No jeśli chodzi o, o kilka słów ode mnie, właściwie tylko jedno, to jestem zafascynowany tą nogawką w Hydronie, która jest rozpinana właściwie do biodra i jest to pierwsza przeciwdeszczówka, którą zabieram chętnie i zakładam chętnie, jak pada deszcz.
Tak, bo też przeciwdeszczówkę to możecie na dżinsy założyć, na skórę, na cokolwiek w czym jeździcie, więc to też jest naprawdę bardzo uniwersalne rozwiązanie. Trochę szeleścisz tą membraną, więc nie wiem, czy to się nie będzie nagrywało, więc może już gdzieś tam odłóżmy.
Dobra.
E, nic się nie popruło w Hydronie, rzepy dalej rzepią, nie, nic się nie odkleja. My też w tym sezonie głównie jeździliśmy miejsko, więc nie, nie ukrywajmy, nie był to nasz podstawowy ciuch do jazdy.
Trasa na Mazury i powiedzmy taka gorsza pogoda to był wybór Hydrona.
Zawsze tak, zawsze gdzieś tam jest ten Hydron.
A membranę zabierałem prawie zawsze.
Tak, także W designie brakuje może kilku takich smaczków, żeby ożywić jednak trochę ten wygląd tych ciuchów, ale poza tym naprawdę zestaw taki godny polecenia.
Jeżeli lubicie stonowane ciuchy, jesteście dojrzali emocjonalnie, nie przepadacie za tym, żeby wszystko krzyczało, tu jestem, halo, to Modeki ciuchy zrobią dla Was dobrą robotę. Siup!
Tak, zestawy turystyczne to chyba najważniejsze, co chcieliśmy powiedzieć. Jeżeli chodzi o tekstylia, ja w tym sezonie prawie nie jeździłam w jeansach, chociaż te jeansy mamy tutaj od Trilobite'a, to jest model Downtown, bardzo je lubię, to są jeansy też jednowarstwowe, ale odkąd dostałam Knoxa, to tak jakby jeansy poszły w odstawkę. Ja też na co dzień nie lubię chodzić w jeansach, tak jak widzicie, jestem raczej taką dresiarą. I to, że dostałam taki dres motocyklowy na potrójnym, a zresztą dosyć bezpieczny i wygodny, sprawiło, że jeansy poszły do lamusa. Jeansy motocyklowe też, no, jak sami wiecie, są bardziej stroj, w kroju slim, po to głównie, żeby te ochraniacze się nie przemieszczały, żeby były na swoim miejscu, więc jak jest te trzydzieści stopni, dwadzieścia osiem na dwadzieścia pięć, to nie chcę mi się tych jeansów zakładać.
Mamy takie same dżinsy, oczywiście w, rozmia- w rozmiarach różnych i tutaj takim słabym elementem, na który warto zwracać uwagę, jak będziecie wybierać dżinsy motocyklowe, jest klejony szew, który tu jest w środku. To jest ten element. I wiele osób uważa, że ten szew natychmiast puszcza. Oczywiście może puścić, jeżeli jest to tanio wykonane. Trilobite odrobił lekcję i ten, ten klejony szew trzyma się jak cholera i tutaj jest pełne chapeau bas. Jeżeli się boicie takich rozwiązań, to tutaj akurat w Trilobite to działa.
A te jeansy pierzemy, to są jednowarstwowe, tutaj nie ma kevlaru, który powiedzmy traci swoje właściwości. W przypadku takiego właśnie szamotania technicznego, mechanicznego nim i chemicznego, więc my je pierzemy, szew nie puszcza jakby ten, ten klejony.
Zdał egzamin, no tyle można powiedzieć. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Jak ktoś nie lubi slimów, no to yy, powinien sobie kupić szersze gacie i tyle.
No ale te szersze też mogły nie spełniać swoich zadań.
Na początku roku pojawił się u nas, tak, to początek roku, tak, jest tylko, znaczy dostaliśmy go tylko w wersji męskiej.
A, zapomniałam, bo ja nie dostałam.
Jest to Spidi Frontier i Spidi Frontier jest produktem, który jest najwygodniejszą kurtką motocyklową, w jakiej dało mi być jeździć, w sensie w jakiej jeździłem. Głównie ze względu na materiał, który jest bardzo rozciągliwy i e, zarówno spodnie, jak i kurtka dają efekt tego dresu wspomnianego wcześniej, chociaż antur, zewnętrzna, powiedzmy, ta postać tego produktu nie zdradza tego, że jest on aż tak wygodny i nie epatuje dresiarstwem, więc jeśli cenicie sobie komfort, to taki Frontier może dla Was zrobić robotę. Ciekawostką i dla niektórych plusem, niektórych minusem może być to, że Frontier to jest taka platforma. Można do niej dokupić ocieplenie, membranę, jest tutaj mnóstwo rzeczy, które można do niej dokupić, ponieważ sam produkt to jest tylko materiał zewnętrzny, który jest mega wygodny, jest odporny na przetarcia i ma, no, jest nośnikiem ochraniaczy i ochraniacz to trzeba sobie dokupić, ale z całą tą y, naturoodporną część, jeżeli chodzi o wiatr, wodę i zimno, trzeba sobie do niego dokupić. Produkt spełnił wszystkie nasze oczekiwania. Jest to droga, którą moim zdaniem producenci ciuchów będą szli w przyszłości. Komfort przede wszystkim, a resztę jak ktoś chce sobie dokupić, to sobie dokupi.
Dobrze, jest Modeka, jest Spidi, który z tych, komu byś polecał, tak jakby z tych dwóch kompletów? Ta Modeka ma panele wentylacyjne, więcej wentylacji jest tam naprawdę sporo.
No, nie no, nadal mamy panele wentylacyjne, zaraz nie ten.
Natomiast tutaj,
Ja wiem, że nie było damskiego modelu.
tak właśnie nie pamiętam, nasi widzowie te, też pewnie nie, ale tutaj tak, również mamy panele wentylacyjne.
Proszę bardzo. Tak, jeżeli chodzi o uniwersalność, to kupując raz a dobrze kupimy modekę, która ma tą membranę w sobie i jeżeli mamy u siebie w domu jakiś Polar dwieście, to już jesteśmy gotowi na każdą aurę. Tutaj nie mamy wodoodporności, więc to jest, jak wspomniałem, platforma, to jest początek przygody i sami decydujemy, czy kupimy sobie zwykłą przeciwdeszczówkę, czy kupimy sobie membranę, która jest przeznaczona do tego modelu.
Pamiętajcie też, żeby kupować dopasowaniem, bo to, że któryś z tych modeli może Wam się bardziej podobać lub mniej, to jest sprawa drugorzędna. Najlepszy ten produkt to jest ten produkt, który na Was jak najlepiej leży, jest jak najlepiej dopasowany. Też po wyjęciu membrany, ocieplenia, tych innych wszystkich warstw, tak wiele poziomów regulacji też jest wa- ważnych, żebyście jakby ten, ten strój do siebie dopasowali maksymalnie dobrze, więc kupujcie też tym, co na, na Was dobrze leży.
Masz coś jeszcze tekstylnego? Ja mam jeszcze taką kurtkę, która nosi piękne imię Rebelhorn Jax.
Teraz, tak, teraz idziemy w budżet, więc tamte marki były bardziej premium, a tutaj mamy coś bardzo budżetowego.
Tak. Premium. I tu uwaga, jeżeli postrzegaliście markę Rebelhorn jako markę, która robi wyłącznie budżetowe rzeczy, które są e, okupione e, zmniejszeniem jakości komfortu i ewentualnie zmniejszeniem również funkcjonalności oraz tanimi e, w wykonaniu, to Jax przeczy właściwie wszystkim e, tym stwierdzeniom. Jax jest odrobioną lekcją przez Rebelhorna. Jax jest kurtką meszową z membraną, którą membranę można wyjąć i korzystać z, tego, z tych paneli wentylacyjnych, które są przeogromne. Krój jest też mocno europejski i nie jest już takim typowym pakistańskim wyrobem. Mamy odblaski, mamy właściwie wszystko, czego możemy oczekiwać od dwuwarstwowej kurtki, głównie skierowanej na lato i do poruszania się właściwie nie tylko w mieście, bo zabranie Jaxa w podróż dzięki membranie też nie jest dla niego jakimś upośledzeniem. Bardzo ładne wykonanie, nic się nie zepsuło, chętnie po niego sięgałem.
Właśnie zauważam, że lubiłeś dosyć tą kurtkę, znaczy nadal ją lubisz.
Tak, nadal ją lubię, ale jakby no, musimy testować dalej, więc nie możemy jeździć tylko w jednym produkcie. Natomiast jest to, bo na początku sezonu i w tych okresach też bardziej słonecznych tą kurtkę wybierałem bardzo chętnie i spełniała wszystkie moje oczekiwania.
Dobrze też na tobie leżała, właśnie nie było takiego dziwnego kroju, który by, nie wiem, widać było, że był na człowieka z innej cywilizacji przygoto- przygotowany tylko na nas, na, na Europejczyka. Wydaje mi się, że leży to całkiem dobrze. Fajnie wygląda, fajny design, sprawdza się też jakby przemyślana konstrukcja, więc Rebelhorn super to robi.
Naprawdę Rebelhorn dobrze odrobiona lekcja.
Z tekstyliów tak, trochę będzie też dziegciu, jeżeli chodzi o Rebelhorna później, ale chyba przejdziemy teraz do, do Knoxa.
Dobrze, ale ty, wzię, ty wzięłaś Knoxa, bo tego było bardzo dużo, więc sięgniemy po, na twoją stertkę.
Idziemy dalej krokiem, krokiem tekstyliów. Z Knoxa mieliśmy bardzo dużo ciuchów, ja wzięłam tylko swój ulubiony.
Okej. Mam nadzieję, że wzięłaś Shielda również.
Nie.
O, to ja po niego pójdę zaraz.
A znaczy bluzę, tak wzięłam, tak.
A, okej, super. <laughs> O ja! Dobrze.
Więc to jest tylko część tego, co testowaliśmy, jeżeli chodzi o Knox. Wszystkie ciuchy się bardzo fajnie sprawdziły. Oczywiście może zacznę od dresu, od bluzy i spodnie. Spodnie nie wzięłam, żeby tutaj już tak za dużo nie było bałaganu, tak w naszym otoczeniu.
To jest Shield właśnie. Shield hoodie.
Bluza na potrójne A. I słuchajcie, była wiele razy prana, nie, jakby nie ma tutaj jakby takiego bardzo dużego zużycia, tak? Nie mechaci się ten materiał, nie rozciąga, nie kształci, nie traci jakby swojej, swojej konstrukcji. Tak jak normalne dresy, wypychają się w kolanach, w łokciach, nie wygląda to dobrze, nie wiem, po jednym użyciu, na przykład po całym dniu chodzenia. Tak te dresy, jakby pamiętajcie, że one mają specjalny materiał, to nie jest stuprocentowa bawełna, więc one będą zachowały jakby swój taki pierwotny kształt i bardzo dobrze to wszystko znosi pranie. Oczywiście pod warunkiem, że do prania wyjmiemy sobie ochraniacze. O tym nie zapomnijcie. Tutaj z wad, tak jakby to też mi się tutaj jakiś szew na rękawie lekko poszedł, zrobiła się gdzieś dziurka, więc będę gdzieś musiała go zaszyć. Natomiast jakie wskazówki, jeżeli chodzi o, tutaj jest taka mała dziurka. Co jeżeli chodzi o takie codzienne użytkowanie, to jest produkt, w którym będzie Wam momentami gorąco. Ja go używałam w, w zakresie temperatur dwadzieścia, dwadzieścia sześć i było mi ok. Jeżeli już było, jeżeli była wyższa temperatura, ja sobie zmieniałam na coś innego, na coś bardziej meszowego. Nie jest to stricte ciuch przewiewny. W momencie, kiedy na przykład jesteście instruktorem, chcecie mieć coś wygodnego, ale stoicie cały dzień na placu w słońcu, to wy się w tym ugotujecie. Natomiast jeżeli jeździcie sobie właśnie w mieście, te temperatury są właśnie takie, jak powiedziałam, będzie Wam bardzo wygodnie, komfortowo. Ja też pokocham ten ciuch, ponieważ ja jak ćwiczymy na placu, tak, to niestety w kombinezonie te, ciuch, te ruchy są często w jakiś tam sposób ograniczone, jest niewygodnie. No i żeby pracować tymi barkami, łokcie do góry, wiecie, te wszystkie inne pozycje, to mi lepiej się to robi w dresie, do momentu, kiedy oczywiście nie korzystacie ze sliderów, taki dres jest super na takie treningi, na bardzo niskich też prędkościach. Też pamiętajmy, że pomimo to, że to jest potrójny A, to nie jest żaden ciuch na tor, to nie jest żaden ciuch, żeby jakby, że tak powiem, jeździć jak kamikadze i czuć się nieśmiertelnym, nie. Nie ma tutaj suwaka łączącego ze spodniami, to jest moim zdaniem największa wada, są tylko te szlufki, gdzie ja się zawsze z paskiem spinam ze spodniami, ale mam to świadomość, że nie jest to jakieś idealne rozwiązanie, tylko niestety korzystam z tego, co mam. Jeżeli chodzi o Knoxa, właśnie to jest taka główna wada ich ciuchów, brak tego suwaka łączącego. Natomiast te wszystkie funkcjonalności, wygoda, A komfort są zabójcze. Ja do tych dresów zawsze zakładam też wysokie buty, bo lepiej to wygląda moim zdaniem i jednak nie ma tam takiego ryzyka, że ta kostka gdzieś tam też będzie sobie świeciła na wierzchu. Trochę za dużo gadam, Krzysiu, oddaję Ci głos.
Nie, bardzo ładnie, podobało mi się. Ja bym chciał tylko zwrócić uwagę na to, że dla tych, którzy nas nie oglądają, nie śledzą zbyt mocno naszych social mediów, to to jest ulubiony strój żyrawki i żyrawka głównie porusza się po mieście w tym właśnie dresie, więc jest on, jeżeli chodzi o ilość eksploatacji i roboczo godzin, motogodzin właściwie, to on ma ich u Gosi najwięcej, więc jest tak naprawdę tak, jest najmocniej zużyty na pewno z tych wszystkich i, do, i przeszedł szkołę życia, bo Gosia bardzo lubi używać narzędzie, które stoi w łazience i nazywa się pralka.
<laughs> Dokładnie, to jest taki mój pierwszy wybór w ogóle.
Więc jakby często tam bywa, a co za tym idzie, nie to żebym ja nie używał, ale powiedzmy są inne rzeczy, które robię, ale jest on prany bardzo często i rzeczywiście zniósł to godnie.
Tak, te dresy są takie dosyć dopasowane. Ja też sobie pozwalam chodzić w nich czasem do biura, to znaczy jeździć. Jak wiem, że nie ma jakiegoś tam spotkania z klientami i tak dalej, że mi jakiś prezes nie wyhaczy na, na korytarzu, więc po prostu też w tym dresie sobie siedzę w pracy, jak jest klima włączona i tak dalej, bo często latem jest u mnie w biurze dosyć chłodno, więc, więc jest okej, ale, ale jeżeli macie pracę w takich warunkach, że tak powiem, z podwyższoną temperaturą, to może być trochę ciężko nim wysiedzieć, bo jak ktoś tutaj słusznie zauważył, to jest syntetyk, to jest sztuczny materiał, to jest pochodna plastiku dosyć mocno zaawansowana, więc to nie jest jakiś super merinos, coś co będzie tutaj oddychało i fajnie Was jakby, że tak powiem, wentylowało.
W dresie. Bardzo daleko, ale okej. Jedźmy dalej, bo tego Knoxa mamy bardzo dużo i mieliśmy i męskie, i damskie zestawy. Tutaj mamy z drugiej strony pojedyncze A. Najprostszy produkt.
Tak, też bardzo go lubiłam, jeżeli już ta temperatura wzrastała powyżej dwudziestu, dwudziestu sześciu stopni Celsjusza, no to ja już mówię, dobra, kompromis, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, ale wygodę stawiam na pierwszym planie. Czyli mam tutaj Action Pro na pojedyncze A, ale tutaj tak wentylacja fajna pod pachą, bardzo lekki materiał przewiewny, jakieś ściągacze tutaj, jeżeli chodzi o rękawy. Leginsy, które wyglądają trochę jak takie zaawansowane kalesony, no może na facecie nie będzie to fajnie wyglądało.
Ale jest męska wersja.
Jest męska wersja, Krzysztof nie odważył się w niej wyjść z domu. Pod takie fajne, fajna konstrukcja, jeżeli chodzi o biodra, bardzo do, dużo dodaje mi to takiego psychicznego komfortu, że jakby nie ma jednej wielkiej buły, która nie wiadomo co chroni, tylko tutaj jest jakby to anatomicznie, tak mi się wydaje, bardzo dobrze przemyślane.
Faceci w rajtuzach.
I tutaj też mamy taką fajną wentylację, że o wewnętrznej stronie nogawki. No to jest taki problem, jeżeli się rama mocno grzeje w motocyklu, jeżeli to jest włas-, właśnie taki na przykład też włoski motocykl, który oddaje dużo ciepła, no to może czasem parzyć i trzeba tutaj uważać, żeby nie zrobić sobie kuku.
Tak.
Natomiast na wysokie temperatury to, to był mój ulubiony zestaw. Nie najbezpieczniejszy, ale też nie jeżdżę najszybciej e, na świecie. Mm, Wiadomo, że nie zawsze to chroni, ale jeżeli już jeździmy w mieście, też nie bądźmy hipokrytami, tak?
No sami tak.
Jeżeli już macie jeździć na zdrapkę, to lepiej jeździć czymś, co ma pojedyncze A.
Tak jest. Ja się tu pod tym całkowicie podpisuję.
No i gdybym miała wybrać tylko jedną rzecz, jeżeli chodzi o Knoxa, to jednak i tak bym wzięła taką zwykłą kurtkę meszową. Zwykłą, w sensie te ciuchy są o tyle niezwykłe, że wyróżniają się bardzo fajną konstrukcją i dobrą jakością. Nazwa?
Urban Pro Mark trzy.
Tak, gdybym miała wziąć jedną rzecz z Knoxa, na pewno bym wzięła po prostu takiego podstawowego mesza, tak? I, i jeżeli zaczynacie swoją przygodę z ciuchami miejskimi, na początek kupcie sobie zwykłą kurtkę meszową. To jest kurtka, ma podwójne A, jest dosyć uniwersalna. Zawsze, zawsze Wam się sprawdzi w każdych warunkach, bo jednak ten dres, jakby te, te lżejsze ciuchy, to już one wymagają specyficznych warunków. Natomiast na upały zawsze taki dres jest, e, przepraszam, taki mesz jest najlepszy. E, I jest świetnie dopasowany, jest bardzo elastyczny, też w ogóle no, Knox wygrywa moim zdaniem tym dopasowaniem, krojem i różnymi smaczkami, jeżeli chodzi o wykończenie. Największy minus w dalszym ciągu brak suwaka łączącego ze spodniami.
W każdym produkcie Knoxa. To jest katastrofa.
Mamy tutaj jakieś szlufeczki i tak dalej.
Szlufki. Poza tym petarda. Jeżeli zmienią to na suwak, to sam będę dużym orędownikiem, orędownikiem tego typu rozwiązań.
Tak.
Natomiast też robią je głównie czarne. Właściwie wyłącznie.
Yy, tak. To, co jest jeszcze fajne w tych wszystkich ciuchach, to w momencie, kiedy mamy e, jakąś fancy kurteczkę, taką, którą my sobie kupiliśmy w sklepie vintage i ona jest na przykład e, na mnie o wiele za duża, to ja tam nie kombinuję tak z, jakby z szukaniem osoby, która mi dopasuje tą kurtkę rozmiarowo, tylko zakładam sobie pod spód po prostu taką bieliznę z ochraniaczami, na to skóra i po prostu macie taki komplet, komplet motocyklowy.
A, tak. Dres z ochraniaczami pod kurteczkę i hej. A generalnie kurtki te vintage'owe, które mamy, też są raczej mało przewiewne, więc używamy je w momentach, kiedy temperatura spada, więc założenie takiego dresiku pod spód jest jak najbardziej na tak.
Jest chłodniej, tak. Dobra. Dam Ci może, żeby teraz trochę, że w przestrzeni
To ja bym, ja bym chciał teraz, patrząc na Twoją kupeczkę, przejść, yy, brzydkie słowo, znaczy zabrzmiało to słabo, przejść do tego, że co zrobić w sytuacji, kiedy rzeczywiście jest albo bardzo gorąco, albo bardzo zimno i nasze ciuchy nie do końca sprawują się tak, jakbyśmy chcieli. I tutaj na e, ratunek przychodzi termoaktywna bielizna, której mamy całe szuflady i odkryciem, e, które już od kilku lat stosujemy, jest termoaktywna bielizna marki sixs. Jest to bielizna, która ma, jak wejdziecie w katalog, to zobaczycie, że jest tam tego bardzo dużo, bo mają zarówno merynosa, mają bieliznę, która grzeje, mają bieliznę, która chłodzi, mają bieliznę, mają bieliznę z windstoperem połączoną, mają bieliznę, która jest tak cienka.
z windstoperem.
Wielu motocyklistów na jakichś track dayach, których spotykam, narzeka na to, że w momencie, kiedy mają niedopasowany do końca kombinezon ze względu na swoją budowę anatomiczną, a no nie wszyscy producenci robią na miarę, to kiedy przybierają pozycję bardzo mocno zgniatane na tym motocyklu, żeby jak najbardziej technicznie jeździć motocyklem, to odczuwają drapanie w kolana.
Nie jest to nic innego jak po prostu ochraniacz, który w momencie, kiedy zmieniamy pozycję nogi, po prostu przesuwa się po nodze. Niestety nie da się tego ominąć. I jeżeli będziemy mieli grubą bieliznę albo bieliznę, która nasiąknie wodą i nie odprowadzi jej wystarczająco szybko, to ta wilgoć też spowoduje, że to uczucie takiego tępego szurania ochraniaczem po kolanie będzie większe, no i mogą się pojawić jakieś tam zadrapania większe lub mniejsze. I to jest niesamowite, że jeżdżąc w tym Sixie, tym najcieńszym, tym, który zawiera w sobie karbon, we wszystkich kombinezonach, we wszystkich spodniach, które miałem, to uczucie zniknęło. I ja jestem zafascynowany, zakochany i uważam, że jeżeli używacie bielizny do jazdy sportowej, technicznej, odczuwacie w ogóle taki dyskomfort, że ochraniacz gdzieś was drapie, to taka bielizna robi robotę.
Ciekawe.
No i jest też pajacyk. W sensie, jeżeli jeździcie w kombinezonie jednoczęściowym i nie chcecie, żeby wam się koszulka zwijała albo gatki, bo tam ciężko to poprawić, to taki pajacyk jest.
Tak, my mamy dużo bielizny i Dainese mamy, i Brubecka.
I Body Dry'a, zresztą tutaj nawet mam i Body Dry, o Body Dry też chciałbym powiedzieć ze dwa słowa, ale to za chwilę.
Dobrze, ja wzięłam tylko tą jedną letnią bieliznę Sixa, bo ona jest dla mnie the best of the best, jest moim też pierwszym wyborem latem. Uwaga taka, że może się łatwo pruć, nie, nie, niektórzy, nie wiem, paznokcie mogą szarpnięciem ją trochę popruć, no nie jest zbyt tutaj mocna, ale to, jak bardzo fajnie oddaje tą wilgoć i jak e, duży jest, jak wysoki jest komfort w niej latem, no jest dla mnie jakby nie do podrobienia.
Jest delikatna.
Jeżeli chodzi też o utrzymanie, ona się też trochę rozciąga, tak? Ja mam M-kę, wydawało mi się, że ona na początku była dla mnie dobra, teraz wezmę S-kę po prostu. No i też y, jest mm, wrażliwa na rzepienie. Jeżeli mam żółwia, to te, tutaj, tutaj w pasie już mam tutaj porzepioną dosyć mocną tę bieliznę.
Właśnie to chciałem powiedzieć, tak. Ja też.
Tutaj rękawy jakieś pozaciągane. Dużo się dzieje, bo to już chyba trzeci sezon, chyba trzeci sezon, tak więc słuchajcie, nie ma tragedii jakby, bo wiele sezonów ta bielizna wytrzymuje.
No, no niektóre z tych tak, mamy trzy lata.
Tylko no mówimy, że no jakby jeżeli nie jesteście zbyt delikatni, no to możecie ją w łatwy sposób uszkodzić. Ale my też, ja to piorę w pralce, nie, tutaj nie chucham, nie dmucham na te ciuchy, nie mam na to czasu ani ochoty, one mają mi służyć, ani ja im, więc, e, więc normalnie traktowane na równi z innymi. No i tak, pierwszy wybór, ja też to trochę lubię, że ona może trochę się rozchodzić czasem, bo ja nie lubię właśnie y, uczucia uciskania przez tą bieliznę termoaktywną.
Mhm, zwłaszcza te merynosy, one są takie mięciuteńkie i one się bardzo rozciągają, a te takie co jest, przepraszam, że dywagacja.
Merynosy, czy właśnie... Mhm, dobrze, dobrze, pozwalam.
Six w swojej ofercie, mogę pokazać, ma również ofertę, która jest grzejąca, ale nie ma naturalnego włókna, w sensie jest zrobiona ze sztucznych materiałów i ona się dużo mniej rozciąga, nawet teraz widać, i ona jest rzeczywiście taka gniecąca, ona wręcz wyciska i drapie, powodując to, że to krążenie wzrasta. I to jest to rozwiązanie, które nie każdy lubi, ja akurat nie mam nic przeciwko, ale jeżeli jesteście osobą o wrażliwej skórze albo nie chcecie, żeby was coś szarpało, drapało, no to myślcie raczej o naturalnych włóknach albo myślcie o, no, bieliźnie, która zawiera, jeżeli chodzi o grzanie, to bardziej merynosa i, no i Six też ma w swojej ofercie takie rozwiązanie. Bielizna, o której chciałem jeszcze wspomnieć, to nasz rodzimy Body Dry. Mamy Brubecka, o którym wszyscy wiedzą, ale nie każdy zna markę Body Dry. Body Dry mm, robi dla wielu różnych dostawców, tak samo zresztą jak Brubeck, ale Ja bieliznę Body Dry znam już od lat co najmniej pięciu lub nie, jak nie sześciu i rzeczywiście jest to bielizna, która wytrzymuje bardzo dużo. Jeżeli przeczytacie składy tej bielizny to i obejrzycie nasz film o bieliźnie, to zrozumiecie, że robią bieliznę na różnych e, poziomach ciepłości lub schładzania. Natomiast jest to bielizna o bardzo dużej wytrzymałości i jeżeli szukacie relacji ceny do jakości, to nasz Body Dry jest na mojej drabince bardzo wysoko. Więc jeśli szukacie niekoniecznie fajerwerków i z najwyższej półki bielizny, ale ma robić robotę, to Body Dry robi robotę bez apelacji.
Dobrze, może przejdźmy szybko przez rękawice.
Dobrze! O kurczę, ja wziąłem tylko dwie. Ale bo wziąłem po jednej parze tylko, znaczy w sensie po jednej z pary.
Moje,
Ty też? Nie.
moje ukochane, w których najdłużej, najczęściej zawsze jeżdżę, pierwszy wybór to jest Revit Dirt. Rękawice, rękawice, których nie dostałam, które Krzysztof mi kupił, na której jest imienin chyba już czwarty sezon, są już ze mną. Są w miarę dobrej formie, może trochę się pozaciągały, ale w ogóle nic się z nimi nie dzieje, nie prują się, a mają ciężkie życie, bo ja w nich i trenuję na placu godzinami i czasem biorę je na tor, jeżeli jest taki duży upał. Nie wiem, były Włochy, Chorwacja, ten nasz wyjazd.
Hmm.
Wszędzie, wszędzie zawsze, kiedy jest taka pogoda letnia, to ja je po prostu biorę, moje ukochane rękawice. Nie zamieniłabym je na żadne inne, nie mogę złego słowa na, na ich temat powiedzieć. Bardzo długo, dużo wytrzymują. Co prawda nigdy nie zmokły jakoś porządnie, wytrzymują też, nie wiem, działanie grzanych manetek. Nic się tu nie odkleja, nie odwarstwia, no po prostu hicior, jeżeli chodzi o rękawice damskie.
Letnie, przewiewne. Ja używam od wielu lat bliźniaczego modelu Helda Desert, którego tu nie wziąłem, ponieważ przeszedłem mocno na treningi i na rękawice bardziej sportowe i od trzech lat bardzo mocno gniotę R F X dwa od Five'a. Five to francuska marka, która robi tylko rękawice. Um, I rękawice, które... A, oczywiście najważniejsze, co jest, jest to, to, co przy wyborze rękawic powinniście zwrócić uwagę, to jest komfort. Rękawice przede wszystkim powinny być wygodne i różnic w ludzkiej dłoni jest dużo więcej niż w ludzkiej głowie, więc dużo trudniej znaleźć rękawicę, która pasuje na waszą dłoń, niż kask, który pasuje na waszą główkę. Rękawice, które są przez dwa lata non-stop ze mną, a przez ostatnie, znaczy przez trzy lata ze mną, a przez ostatnie dwa lata non-stop są katowane na treningach, na pitbike'ach są przewracane i znoszą to jak żadne inne. Rękawic przetestowałem bardzo dużo. Mamy rękawic całe szuflady i nie byłbym gotów o żadnej innej rękawicy powiedzieć tyle dobrego, co o rękawicy R F X dwa od Five'a. I generalnie, jeżeli chodzi o mój kształt dłoni, to o ktoś, kto je projektował, brał pod uwagę ten typ budowy ręki. I jeżeli szukacie rękawicy sportowej za bardzo grube pieniądze, bo to jest bardzo droga rękawica, to nie lękajcie się.
Inwestycja się zwróci.
Zwróci się, tak. Trzy lata katowania, nic się nie dzieje. Żadna rękawica nie wytrzymała u mnie więcej niż dwa lata. Żadna. A ta wytrzymała trzy i poza tym, że się lekko odbarwił czerwony kolor, to nadal jest rękawicą, której będę, którą będę używał.
Ale też y, dodajmy, że ty dbasz o rękawice, tak? Ty je y, impregnujesz, czyścisz jakby też od środka, są różne takie, tak, tutaj mamy chemikalia, które do tego służą.
Tak. Czyszczę, tak. Warto wspomnieć, że Robert Ozon zrobił, Xzon ma y, rękawiczki do czyszczenia rękawiczek.
Więc na pewno ta skóra wytrzyma dłużej, jeżeli o nią dbacie. Ja mam tutaj odpowiednik damski, damskie rękawice też sportowe, też często je zakładam na treningi. To są no, moje jedyne rękawice sportowe To, za co je kocham, to jest wygoda i dopasowanie. Dziewczyny, jeżeli je założycie i będzie wszystko ok, to je po prostu bierzcie, no bo ja mam problem z rękawicami, mi się różne podobają, Dainese w ogóle na przykład na mnie nie leżą, Alpinestars też tak średnio, natomiast szczupło, no, dłoń, długie palce, te rękawice, kurczę, tak, dają, dają mi wszystko, czego potrzebuję, mega wygoda, mega wyczucie, w ogóle się o nich nie myśli w trakcie jazdy, co, co czasem tak jakby przeszkadza w takich bardziej y, rękawicach zabudowanych, cieplejszych, to już jakby ta izolacja od y, kierownicy jest tutaj na przykład większa, ale tutaj też właśnie płynnie przejdę sobie do takiego modelu turystycznego, który uwielbiam, bo są mega ciepłe, wodoodporne y, i też jakby bardzo dobrze na mnie leżą, więc ten Five robi takie modele, które na nas dobrze leżą, no po prostu i się sprawdzają.
Paznokcie. Trafione, tak. Jakby jeżeli nie, tak. Jeżeli nie znacie tej marki, to zwróćcie na nią uwagę, dla nas jest ona odkryciem już od co najmniej trzech lat i nie ma pudła. Jak niektórych rękawic by się nie wzięli. Oczywiście mają rękawice krótkie, szmaciane, nie zawsze nam się one sprawdzają. Na przykład Hermes, pozdrawiamy, na tor, na, na treningi nie wpuszcza nas w rękawiczkach, które są takie ultra lekkie i ja to rozumiem i szanuję, dlatego nie wszystko testujemy w takich warunkach, no bo właśnie, ale z drugiej strony dobry test to jest zabranie sprzętu w niewłaściwe środowisko.
Ale one nie są do takich warunków przeznaczone, to jest jazda miejska, tak?
Ale żeby nie być gołosłownym, T R X, T, T F X, przepraszam, T F X jeden, czyli e, odpowiednik męski e, rękawicy, o których mówiła przed chwilą żyrawka, to jest rękawica, która nie dość, że spełnia wszystkie obietnice, czyli jest wodoodporna, ma gorę, ma wszystkie slidery, ma wszystkie ochraniacze, ma zszyte palce, ma bardzo ciasno zamykany kołnierz, co za tym idzie, bardzo łatwo jest ją włożyć pod mankiet kurtki, która również jest wodoodporna, to mają certyfikację K P dwa, która się tak rzadko zdarza, to jest, nie ma wyższej i żeby zrobić taką certyfikację, trzeba wszystkie testy przejść na maksymalnym poziomie.
T F X. Jest najwyższa po prostu wśród rękawic.
Nie żaden z testów nie może być niżej. Więc
Damskie oczywiście mają K P jeden, tak. Są mniej bezpieczne, ale już niestety to jest chyba trochę niestety normą, że te damskie są traktowane trochę po macoszemu produkty, ale kobiety, im więcej nas będzie, im więcej będziemy jeździły, komunikowały się, tym myślę, że ci producenci też będą o nas dbali, także
damskie. Zwróćcie uwagę na markę Five, jeżeli ekonomia Wam pozwala na taki zakup, bo to są naprawdę drogie rzeczy. Natomiast to jest, tak jak wspomniałem, marka, która nic innego nie robi, wyspecjaliza-, wyspecjalizowali się w tym i są w tym godni polecenia. Jeżeli komukolwiek miałbym polecić rękawiczkę, to zacząłbym od Five, a potem pytalibyśmy o to, z czego chciałby zrezygnować i wtedy byśmy budowali jakąś cenę. To jakby tyle w temacie rękawic.
tak.
Okej, czas na koniec tego przydługiego filmu, ale ważny apel zostawiliśmy na deser.
Jeżeli macie ochotę nagrać z nami recenzję Waszych ciuchów, zapraszamy do, na wspólne nagranie. Nawet jeżeli będzie to negatywna recenzja, to u nas jesteście welcome, jak, jak zawsze, jak każdy. Także zgłaszajcie się, piszcie do nas. My mieszkamy w Warszawie, nagrywamy w Warszawie, więc tutaj jest gdzieś ta nasza taka baza.
No to tyle. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiamy.
Pa, pa!
Pa, pa, pa.